Historia ewakuacji złota we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przypomina najlepsze przygodowe filmy, stery związane z ewakuacją tego złota za granicę, do Rumunii. To jest prawie osiemdziesiąt ton, przejmują Rajchman i Matuszewski. Wzięli na siebie odpowiedzialność za wyprowadzenie skarbu narodowego, który stał się podstawą dla funkcjonowania polskiej armii i polskich władz na uchodźstwie. Matuszewski jest osobowością szczególną. Żołnierz, polityk wielkiego formatu, należał do najwybitniejszych Polaków okresu międzywojennego. Major Henryk Floyar-Rajchman był najbliższym współpracownikiem Ignacego Matuszewskiego, jego doradcą, jego przyjacielem. Rajchman wiezie do granicy polsko-rumuńskiej złoto, natomiast od granicy rumuńskiej aż do Francji ma ewakuować to złoto Ignacy Matuszewski. Oni pokazują to, czego bardzo często Polacy nie doceniają. Ile może zrobić jeden człowiek, jeśli tylko chce, jeśli ma wolę.